Nazywam się Tomek Niebudek. Mam siedem lat. Wygrywa się tak, że mm, kto będzie miał największy stos kart, ten wygrywa całą grę. A gra ta się tak toczy, że mm, jeden z zawodników wykłada kartę, rzuca kostką i patrzymy, czy coś jest i jak najszybciej łapiemy to zwierzę i jak y, zgadza się, to mm, wtedy mm, odkładamy i bierzemy tą kartę. Teraz mm, to ta druga osoba mm, y, wykłada kartę, rzuca kostkami i mm, wszyscy mogą, mm, to jest do dziesięciu osób i wszyscy mogą łapać wtedy. Nic nie ma, więc następny zawodnik. I teraz rzucę ponownie kostką, rzucamy, patrzymy, czy coś jest, znowu nie ma, więc zostawiamy tę kartę i następny. I patrzymy, czy jest coś, jest. Łapiemy jak najszybciej świnkę, bo świnka pasuje do tej kostki. Tu jest na białym tle czerwony i tu.
Mhm.
Więc ja biorę tą kartę i tak dalej, i tak dalej, aż się nie skończy ta kubka. Jest, to jest gra od plus sześciu lat. Ona jest od piętnastu do trzydziestu minut, od dwóch do, do dziesięciu lat.
Pokaż mi tak. Tak, tak ją pokaż. O, odwrotnie. O tak.
I to jest taka gra dla dzieci. Tak, i tu są y, sześć zwierzaków. Jest krowa, jest koza, kurczak, owca, koń i świnka. I są dwie kostki, czarna i biała.
Mhm.
I one się jedną rzeczą różnią, że na czarnej, na białej kostce jest czarna, a na białej jest biała plamka. No i mm, na każdej parze oprócz tych dwóch je, są takie same. Różowy, zielony, niebieski, czerwony, no i żółty.
Taki jak na tym. Taki jak na, na, na kartce.
Na kartach. Karty, mm, wszystkie karty zaraz pokażę.
I taki jak na, i taki jak na zwierzęta.
Na zwierzętach. Dobra, poczekaj. Tak. I są, y, są cztery, sześć rodzajów kart. Tylko nie wiem, czy ja mam wszystkie. Nie.
O, tak wygląda, jedna z kart barana wygląda, owcy wygląda tak.
Mhm.
To jest owcy karta. Druga z kart jest konia. Trzecia z kart jest krowy. Czwarta z kart jest świnki. Piąta z kart jest kozy.
Tam, tam, tam.
I szósta z tych kart jest kurczaka. I rzucamy mm, kostkami, żeby wypadły tak jak tu jest. Ale zawsze te zwierzaki stoją w kręgu.
No dobrze.
Czyli o tak można na przykład to zrobić. O, i wykładamy karty. I na przykład jest taka, taka i taka i taka. I jest, jest początek następnego ruchu i ja wykładam taką kartę, rzucam kostkami i patrzę, czy coś jest. Widzę, czy coś jest. Jest i łapię od razu to, bo jest mm, bia, czarna kost, czarna kropka na białym tle i tu też jest czarna, czarna kropka na białym tle. I zabieram tą kartę. I na tym to polega, żeby zdobyć jak najwięcej tych kart. I zwierzaków na raz można złapać tylko cztery, bo reszt najwięcej to można złapać na, tak naprawdę pięć, ale sześć, te sześć no już nie za bardzo. Ja jakoś dałem radę, ale nie wiem, czy wam się to uda.
Mhm.
I to jest gra na szybkie myślenie i to jest gra dla dzieci. No dzieci, żeby dzieci, to jest taka gra po to, żeby dzieci mogły szyb, że trzeba być szybkim, no i uważnie patrzeć, co tam jest na tych kostkach.
Mhm.
Na dzisiaj to tyle. Dziękuję wam, że to oglądacie. Do następnej gry. Pa, pa!